W tym albumie nie wszystko uwzględnili, tak tylko dopowiem na wstępie.
O! O!
Nie ma tej historii Supergirl.
No to będziemy o tym rozmawiać. Będziemy o tym rozmawiać, bo ja też mam pewne uwagi co do tego tomu, powiem ci.
No bardzo fajnie. Powiem, sporo nawet.
Mhm. Więc to jest taki nasz początek. Ale wiesz co, zanim przejdziemy do stanu przyszłości Superman, zróbmy takie coś, co było w poprzednim odcinku. A w poprzednim odcinku mieliśmy Batmana. Co my tam mieliśmy? W ogóle stan przyszłości Batman, on zaczynał się opowiadaniem, w którym nie tylko był Batman, ale też i Superman. Mieliśmy do czynienia z serum fałszywej twarzy, gdzie ludzie skrywali swoją tożsamość. Do tego pojawiał się tajemniczy magistrat rządzący światem i jak się okazywało, wykorzystywał kod genetyczny Clarka Kenta. Ostatnia scena praktycznie Supermana z Batmanem no nie należała do najgrzeczniejszych, najłagodniejszych. Zobaczmy ten fragment. To jedno ze sklonowanych oczu, jakie wydobyliśmy z genetycznie zmodyfikowanych stworzeń magistratu. Gotham nie przetrwa rządów milicji uzbrojonej w twoje DNA. Supermanie, w Gotham nie ma miejsca na zaufanie. Wynoś się z mojego miasta. Wiesz, dlaczego cię posłucham? Bo wiem, że sobie poradzisz, bo ci ufam. Czy ci się to podoba, czy nie. I w taki sposób kończy się w sumie naprawdę dosyć ciekawa historia związana z Supermanem, z Batmanem. I zasadnicze pytanie, czy ten wątek z serum fałszywej twarzy, z magistratem, z kodem genetycznym, czy to uświadczymy w kolejnym tomie, następnym, a mianowicie Stan przyszłości Superman. Czy mamy cokolwiek z tym?
Nic a nic.
No niestety, właśnie tak. To jest ten, powiedzmy, problem, zaskoczenie, nie wiem jak to ująć, ale co tutaj jest, to się dowiecie za moment. Przejdźmy na początek do okładki. Tak jak poprzedni stan przyszłości Batman, taki Superman jest w miękkiej okładce ze skrzydełkami. Bohaterowie ocalili multiversum przed zagładą. Ich zwycięstwo wstrząsnęło czasoprzestrzenią. Pojawiły się nowe możliwości. Świat DC po wydarzeniach opisanych w Batman Death Metal otrzymał nowe życie. Tak może wyglądać jego przyszłość. No i zobaczmy, jak może wyglądać jego przyszłość. Wszyscy znamy historię Supermana i jego rodziny, ale ich przyszłe losy są równie ekscytujące jak to, co wydarzyło się wcześniej. Przedstawiamy historię z przyszłości. Spotkamy w nich waszych ulubionych kryptonijczyków, ich przyjaciół i wrogów. Przyjrzymy się, jak Jonathan Kent stara się zostać prawdziwym Supermanem, podczas gdy jego ojciec Clark walczy na arenach świata wojny. Będziemy kibicować Lois Lane, starającej się zniweczyć niegodziwy plan Lexa Luthora. Poznamy również zupełnie nową wersję Czarnego Podróżnika, który musi wkraść się do świata wojny. Na koniec zaś przeniesiemy się w czasie i spotkamy potomków Clarka Kenta, chroniących wszechświat jako Ród El. Tutaj mamy wszystkie informacje, z czego zostały zaczerpnięte te nasze komiksy.
I cena 80,99. Dodatkowo ja jeszcze zestawię z Batmanem i cóż nam się tutaj ukazuje? Też jest różnica w objętości, prawda?
Jest spora różnica i na niekorzyść działa tego albumu to, że nie wszystko w nim uwzględniono, ponieważ nie dano nam dwuczęściowej historii poświęconej Supergirl, która w ramach tego eventu figurowała pod pseudonimem Superwoman.
Dobrze, przejdźmy do pierwszego opowiadania. Superman z Metropolis. Jest to miasto jutra. No i co tam się dzieje? Do czynienia mamy z Jonathanem Kentem jako Supermanem, tajemniczym mózgowcem i ciocią Johna, a mianowicie Karą. W miejscu, gdzie kiedyś było położone Metropolis, zieje gigantyczna dziura. Uznałam, że to robota Trojana, więc zniszczyłam wszystkie jego bazy. A później ucięłam sobie miłą pogawędkę z przedstawicielem amerykańskiej armii. Uświadomili mi, że to Superman zniszczył Metropolis. Powiedziałam im, chodźcie, potrzebuję kogoś, kto dopilnuje, żebym nie zamordowała go z zimną krwią. Spokojnie, Superman nie zniszczył miasta, tylko je zmniejszył. Karo, nie zrozumiesz. Tak, mamy tutaj konflikt interesów. Oczywiście Supergirl i Superman broniący miasta, ale coś tu się zadziało, że Jonathan zmniejszył miasto, a czego nie mógł, nie powinien robić. I co doprowadza do starcia między Karą a Jonathanem. I oczywiście coś tutaj ma wspólnego ten mózgowiec. I mnóstwo akcji, mnóstwo tutaj się dzieje, historii, wydarzeń. No, niewiele chcę też i zdradzać. No, myślę, że to jest całkiem, całkiem przyjemne opowiadanie. Kolejne opowiadanie brzmi Wiele żywotów Clarka Kenta. Co nie można byłoby powiedzieć, Sebastianie?
To myślę, że jest bardziej taka troszkę przegadana historia, ponieważ tu mamy dwie płaszczyzny jakby fabularne. Pierwsza, ta główna, to jest opowieść nastolatków o Supermanie, która jest taką formą jego upamiętnienia, podkreślającą różne wersje, ponieważ w tym świecie uchodzi, że Superman nie żyje. Kiedyś opuścił Ziemię, słuch po nim tak naprawdę zaginął i go nie ma. W tle jednak dowiadujemy się, że Superman w tym czasie jest na świecie wojny, czyli tej planecie posiadanej przez Mongula. I tam bierze udział w takich gladiatorskich walkach i myślę, że to tak naprawdę tyle, jeżeli możemy zdradzić na temat tej historii, aby nie zaspoilerować jej jeszcze mocniej.
Mieszkańcy świata wojny. Oto wielki wojownik, który dawniej pokonał ojca Mongula. Teraz jest stary, osłabiony, bezradny. Niegodny, aby nosić łańcuch świata wojny. Zobaczcie, co pozostało z Supermana. Myślę, że na uwagę w tym opowiadaniu zasługują przede wszystkim ilustracje. One są dla mnie fenomenalne, przepiękne, o czym może poświadczyć chociażby ten portret Supermana uwięzionego.
Tak. Kolejne opowiadanie zatytułowane Stan przeszłości Czarny Podróżnik. Tutaj mogę bardzo skrótowo powiedzieć, o co w nim chodzi, oczywiście posługując się odpowiednimi cytatami. Interesuję się twoim losem. Taka mała dziewczynka jak ty bierze udział w takich brutalnych zawodach. Jeszcze coś ci się stanie. Nie boję się śmierci. To już wiemy, dlatego nazywamy cię Czarnym Podróżnikiem. Możesz się skupić? Mylisz się, Talo. Miano Czarnego Podróżnika nie przylgnęło do mnie, bo nie lękam się śmierci, ale dlatego, że nie można mnie powstrzymać. Mamy tu Czarnego Podróżnika, który stara się oswobodzić mieszkańców różnych planet przed ciemiężycielem. W takim skrócie mogę powiedzieć. Czy ma coś to wspólnego tak bardzo dużo z Supermanem, to może na koniec sobie zachowamy tę uwagę. I przejdźmy tym sposobem do Superman kontra Lex Luthor.
Jest to trzyczęściowa historia, zdecydowanie najdłuższa z całego albumu, na której wyłania na pierwszy plan Organizację Planet Zjednoczonych. Jest to taki swego rodzaju odpowiednik naszego ONZ, zbierający do koalicji różne planety z całej galaktyki. Wśród tych planet jest Ziemia i tutaj mamy naszą reprezentantkę Lois Lane. Superman początkowo w tej historii nie jest obecny, ponieważ on latał sobie po kosmosie i coś tam robił. Do naszej organizacji chce dołączyć Lex Luthor, który lata temu opuścił Ziemię, osiedlił się na innej planecie i ona nosi nazwę Lexor. Początkowo koalicja nie jest przychylnie nastawiona do tego, jednak Superman ujawnia pewne fakty, które mogą rzutować w pewien sposób na intencje Luthora. I on nakłania Lois, aby ta za to nakłoniła przedstawicieli Organizacji Zjednoczonych Planet, żeby oni przyjęli tymczasowo Luthora do tej koalicji, ponieważ dzięki temu w sposób oficjalny będą mogli wejść do tej planety i przeanalizować tak naprawdę jej strukturę i uwidocznić to, co chcą uwidocznić, jeżeli chodzi o Luthora.
Zgadza się, bardzo ciekawe opowiadanie, ponieważ mamy tu przedstawione dwa różne światy. Świat, w którym Lex Luthor jest postrzegany jako nikczemnik, jako osoba, która niszczy różne planety, różne światy, ale z drugiej strony przyczynia się do potężnego rozwoju swojego świata. Tak? I to jest całkiem sprawnie poprowadzona narracja, ponieważ mamy dwa punkty widzenia jednej osoby.
Ten dualizm, który przed chwilą powiedziałeś, to troszkę mi się kojarzy z tym motywem, jaki widzieliśmy w Black Adamie, ponieważ tam też mieliśmy jedną osobę postrzeganą na dwa różne sposoby i tutaj troszkę w inny sposób, ale też to jest takie uwidocznione.
Mhm, zgadza się. Jak najbardziej. I mamy sporo stron poświęconych tej historii. I ostatnie opowiadanie jakie mamy, to Ród L. Ród L dotyczy grupki herosów, grupki śmiałków, którzy walczą pod egidą Supermana, ponieważ każdy z nich ma eskę na piersi i się okazuje, że są u kresu swojego żywota, ponieważ nie widzieliście, co was czeka. Co się tam stało? Przykro mi, Ronanie, koalicja latarni poniosła klęskę. Nadchodząca armia to prawdziwy ewenement. Czerwony Król przewodzi nie tylko Apokalips, ale także bogom nowej genezy. Na jego armadę składają się statki z każdego podbitego świata i to wcale nie jest najgorsze. Czerwony Król osobiście stoi na ich czele. Co prawda wolałbym się spotkać w szczęśliwszych okolicznościach, a symbol, który zhańbiliście, będzie w końcu oznaczał coś wielkiego. Ma tutaj pewien morał, jest to ładnie opowiedziana historia, ale właśnie, jest pewne ale, Sebastianie, ponieważ nie wiem, jakie jest twoje zdanie, a jednak dla mnie to, co jest na tych kartach, to jest kilka opowiadań, które praktycznie nic ze sobą wspólnego nie mają. Oczywiście wspólny mianownik to jest Superman, ale nie o to chodzi. Chodzi mi o to bardziej, że jak mieliśmy Batmana, Batman Stan przyszłości to też było kilka opowiadań, ale które można było umiejscowić na jednej osi czasu. I gdzieś tam, albo w teraźniejszości, przeszłości, przyszłości, gdzieś można było to umiejscowić. Tutaj w tym Supermanie ja mam wrażenie, że jest to splot pewnych opowiadań, które same sobie też i przeczą. Tutaj po prostu jakby wąż zjadał własny ogon. Dziwnie mi się czytało te opowiadania. Nie wiem jak tobie.
Zgadzam się z tym jak najbardziej i myślę, że największym takim problemem, który nie mieliśmy w poprzednim tomie, to jest brak tego łącznika. Faktycznie, jak wspomniałeś, Superman, ale on też nie jest takim oczywistym jakby łącznikiem, ponieważ mamy nawet historię o czarnym podróżniku, gdzie w ogóle tam motyw Supermana się nie pojawia. To jest dla mnie totalny zapychacz. I przeciwnie do tego, co mieliśmy w Batmanie, ponieważ tym łącznikiem tam był magistrat.
Mhm.
W każdej historii to się pojawiało na różne sposoby i nawet mimo, że te historie same sobie też mogły troszkę przeczyć, być różnie czasowo ulokowane, to biorąc je tak w całość, mieliśmy jeden obraz sytuacji z tego magistratu, coś nam coś rozwijało, coś mówiło. Tutaj tak nie mamy. Każda historia dosłownie jest wyrwana z kontekstu. Można też mieć wrażenie, że jest czasu, ponieważ sam obraz Supermana jest interpretowany na trzy różne sposoby, które sobie przeczą. W drugiej historii mamy wspomniane, że Superman nie żyje prawdopodobnie. Gdzieś tam walczył sobie jako gladiator. Dwie historie później widzimy, że jednak mamy podstarzałego Supermana, który wspomaga Lois Lane, jeżeli chodzi o koalicję. I mamy jeszcze ostatnią historię, która Coś innego nam jeszcze mówi o tym Supermanie. I to są dla mnie tak trzy różne sytuacje, które dwie kolejne nie miałyby tak naprawdę miejsca zajść, skoro na początku się dowiadujemy, że Superman nie żyje. I to jest dla mnie taki bardzo niespójny charakter, gdzie mam wrażenie, że każdy scenarzysta robił swoje, nie oglądał się na inne prace i przez to wyszła nam taka troszkę paćka, która nie ma sobą jakiegoś wiele wspólnego.
Dokładnie, jest to dla ciebie paćka, ja bym to nazwał po prostu groch z kapustą. Powiem ci, że ja kojarzę takie katalogi Egmontu, gdzie są różne historyjki. One są takie wersje demonstracyjne, aby przybliżyć czytelnikowi, aha, jest tam coś przygotowane, ale jeżeli chcesz więcej, to zachęcamy cię do kupna. To jest na podobnej zasadzie z tym problemem, że tutaj mamy tylko wersję demonstracyjną, nie mamy szerszej publikacji. I zostajemy, ja przynajmniej zostaję z taką pustką. Czytam, koniec, okej. I czytam za chwilę kolejne opowiadanie, które jest inne, zupełnie wyjęte nie wiadomo z czego. I tak samo one zostawiają zbyt dużo pytań, a praktycznie żadnych odpowiedzi. I jeszcze jedno mam do ciebie pytanie, ponieważ ty czytałeś Death Metale, a Stan przyszłości jest pewną odpowiedzią, pewną konsekwencją Death Metalu. I mamy na samym początku pierwsze opowiadanie, taki fragment. Kiedy zostałem Supermanem, oryginalny Brainiac próbował zniszczyć miasto. Prawie mu się to udało, ale razem z Karą odparliśmy jego atak. To jest tylko wzmianka o tym, co się wydarzyło wcześniej, przed Superman z Metropolis. Czy by taka walka między Johnem a Karą i Brainiakiem była w Death Metal?
Nie.
No nie.
Nigdzie tego nie było wspomnianego i nawet jak Tom Taylor prowadzi swoją serię, która ona właśnie jest takim wejściem Jonathana w ten okres, to tam jest zupełnie inny przeciwnik. On się nazywa Bendis bodajże, więc Brainiac totalnie nigdzie nie ma miejsca. Jego od dawna nie widzieliśmy tak naprawdę w świecie DC, więc faktycznie na co zwrócić uwagę, że tutaj mamy odniesienia do sytuacji, które są totalnie obce naszemu widzowi i to zostawia taką pustkę, tak, że chciałbyś jednak więcej wiedzieć, bo może te sytuacje by rzutowały na portrety naszych bohaterów, a tego nie mamy. I portrety uważam, że też są problemem tego komiksu, ponieważ sam nawet Jonathan, on się tutaj zachowuje w irracjonalny sposób i jest to przeczące kompletnie idei budowania postaci od lat. On od małego był wpatrzony w swojego ojca, miał go za wzór naśladowania i nawet za takiego małego chłopczyka on podejmował bardziej dojrzalsze i przemyślane decyzje niż to, co tutaj zrobił. Bo to jest po prostu nie do dopuszczenia, żeby on wpadł na pomysł, hej, zamknę Metropolis w butelce i to będzie na pewno genialne rozwiązanie. Każdy będzie mnie za to chwalił. I nawet jak przychodzi kara, żeby go skarcić za to, to nie widzi w tym nic złego. On potrzebuje znacznie więcej czasu, żeby pomyśleć, aha, to coś chyba nie tak zrobiłem. I to jest dla mnie totalne nieczucie postaci, totalny taki out of character, jak to się nazywa.
Nie wiem, kto mógł w ogóle dopuścić taki pomysł, żeby to przeszło dalej.
I to jest moim zdaniem problem stanu przyszłości Supermana. Jak jeszcze Batman trzymał się, nie uważam, że Batman był nie wiadomo jak wybitną książką, ale miało się poczucie, że gdzieś tam spójność jest. Tutaj 5 opowiadań i one nie mają ze sobą żadnej spójności, ani też i nie ma podbudowy tej historii, która tutaj jest. Więc my dostajemy coś.
Ten komiks jest chudszy od tego, co mieliśmy z Batmanem, a nawet to nie stworzyło szansy Egmontowi, żeby wykorzystać przestrzeń do dodania nam pełnego historii. Zabrakło tutaj historii o Supergirl, która jest zatytułowana Superwoman, coś tam dalej. I to mnie bardzo dziwi, ponieważ w tym komiksie mamy historię o czarnym podróżniku. Jest to totalny zapychacz, nie ma odniesień do świata Supermana. I na miejsce tej historii, właśnie, ta historia zastąpiła nam Supergirl, czyli historię, która aż powinna się tutaj znaleźć, bo to jest komiks o Supermanie. Dlaczego taką decyzję podjęto, nie mam pojęcia, ale patrząc, jaki gruby jest Batman, no to jednak mam z tyłu głowy, że można byłoby to uwzględnić tutaj. Ja totalnie nie rozumiem decyzji i to mi się strasznie też nie podoba.
I tym bardziej jeszcze mocno liczyłem na to, że dowiem się w końcu, o co chodziło z serum fałszywej twarzy. Czy ten magistrat gdzieś tam pójdzie dalej, on będzie w Metropolis. No w sumie w taki sposób się kończy historia Batmana z Supermanem. Aż prosiłoby się o kontynuację i totalnie nic, zupełnie nic nie mamy. Więc no niestety chyba się pierwszy raz zdarza, że nie tylko zgadzamy się w pełni, ale też i zgadzamy się z tym, że komiks nie jest udany tak, jak powinien wyglądać i no i nie. Oczywiście mam go. Myślę, że też kupię Ligi Sprawiedliwości, Stan przyszłości, który za chwilę się też i pojawi, ale ja mam mocne obawy, bo ja nie wiem, z czym tutaj się zetknę. Czy z czymś takim troszeczkę sensowniejszym, jak to było w Batmanie, czy po prostu z grochem i kapustą, jak jest w Supermanie. Mam problem.
Pamiętam, jak czytam w oryginale, że Liga oceniam ją troszkę na podobnym poziomie. No, była tam jedna historia o Yara Flor, która była naprawdę kapitalna, no ale to też tylko była jedna historia z całego tego gama, co wyszło, a jak patrzyłem na zawartość albumu z Ligą, to po raz kolejny nie dostaniemy wszystkiego. Tak naprawdę, jeśli zebrali te wszystkie historie Stanu przyszłości, które zostały niewydane, to moglibyśmy zrobić czwarty album, który byłby chyba objętościowo, no troszkę do Batmana może nawet podobny.
Dobrze, a jakie jest wasze zdanie? Jeżeli nie kupiliście, to oczywiście możecie się zasugerować naszym zdaniem, ale nie musicie. Jeżeli czytaliście, to koniecznie dajcie znać pod moim filmem albo pod filmem u Sebastiana. Też serdecznie zapraszam do Uniwersum DC Comics, aby podzielić się swoimi spostrzeżeniami. Czy wy polecacie, czy podzielacie nasze zdanie. No właśnie. Dzięki, Sebastianie, za znalezienie czasu i widzimy się wkrótce.
Dzięki. Do następnego.
Do następnego. Hej!